Samodzielny Publiczny Szpital Kliniczny imienia profesora Adama Grucy CMKP w Otwocku to jedna z najnowocześniejszych placówek medycznych w Europie. Specjalizuje się w leczeniu schorzeń z zakresu ortopedii i traumatologii, lecząc pacjentów z całej Polski, a niekiedy też z zagranicy. Od 2007 roku przy wsparciu funduszy unijnych zrealizowano w niej 5 dużych projektów inwestycyjnych, poprawiając tym samym dostępność pacjentów do udzielanych świadczeń zdrowotnych. Placówka obecnie wyposażona jest w najnowocześniejszy sprzęt diagnostyczny, medyczny, terapeutyczny i rehabilitacyjny. Jako jeden z niewielu polskich szpitali posiada 320-rzędowy tomograf komputerowy, dwa systemy rezonansu magnetycznego oraz 7 cyfrowych aparatów rentgenowskich. Zabiegi przeprowadzane są przez lekarzy specjalistów w 13 przebudowanych ostatnio salach operacyjnych. Pacjenci hospitalizowani są w komfortowych warunkach pod stałą opieką wykwalifikowanego personelu. Ich późniejsza rehabilitacja prowadzona jest pod okiem szpitalnych terapeutów w specjalnie przystosowanych do tego pracowniach przyspieszających ich powrót do pełnej sprawności. Co istotne, z myślą o pacjentach uruchomiono własną kuchnię produkującą posiłki na potrzeby szpitala. Rocznie z opieki szpitalnej korzysta ponad 13 tysięcy chorych z całej Polski. Tylko w ubiegłym roku w placówce przeprowadzono ponad 9 tysięcy zabiegów operacyjnych. Na koniec dodajmy, że w szpitalu imienia profesora Adama Grucy w Otwocku prowadzona jest działalność dydaktyczna i szkoleniowa dla lekarzy w ramach Centrum Medycznego Kształcenia Podyplomowego. Samodzielny Publiczny Szpital Kliniczny imienia profesora Adama Grucy CMKP w Otwocku, lider służby zdrowia aglomeracji warszawskiej.